Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Przyszedł czas na kolejną przypowieść. Uwielbiam bajki, historie, przypowieści, które mogą nas czegoś nauczyć. Zatem przygotowałam Wam kolejną perełkę. Pewnego razu mędrzec wziął swojego ucznia do pokoju i dał mu zadanie, żeby zapamiętał jak najwięcej brązowych rzeczy, które znajdują się w tym pokoju. Uczeń rzeczywiście się skoncentrował, przeanalizował, bardzo chciał zapamiętać jak najwięcej brązowych rzeczy. Kiedy wyszli z pokoju, mędrzec dał mu kartkę i długopis i mówi: a teraz wypisz wszystkie niebieskie rzeczy, które się znajdowały się w tym pokoju. A ten uczeń mówi: no ale jak, no kazałeś mi zapamiętać wszystkie brązowe, ja tam nic nie widziałem niebieskiego, ja tylko przed oczyma mam teraz same brązowe przedmioty, ich jestem w stanie mnóstwo wypisać, ale niebieskiego nie jestem w stanie wypisać żadnego. Wtedy mędrzec kazał mu się wrócić do pokoju i zobaczyć, ile tam jest niebieskich rzeczy. I rzeczywiście niebieskich rzeczy było prawie tyle samo, jak nie więcej, co brązowych. I czego ma nas uczyć ta przypowieść? To, na czym się koncentrujesz, to zapamiętujesz i to nosisz w sobie. Jeśli koncentrujesz się na samych złych rzeczach, to tylko je będziesz mieć przed oczyma. A jeśli koncentrujesz się na dobrych rzeczach, to tylko je będziesz widzieć i dostrzegać. Więc ta nasza percepcja tylko od nas zależy, bo świat jest złożony z różnych rzeczy, ale od nas zależy, co będziemy mieć przed oczyma. Miłego dnia.
Zapraszam, Alina Kaźmierczak.